Chart włoski. Opis najmniejszego z chartów. Charcik włoski jest najmniejszym z chartów i swoją sylwetką oczywiście przypomina inne charty, tylko w takiej niedużej wersji. Ma 32-38 cm wysokości i waży od 3,5 do 5 kg. Więc jest to piesek naprawdę nieduży, chociaż to wcale nie oznacza, że w jakikolwiek sposób gorszy od tych większych chartów, wręcz przeciwnie. Wiele osób uważa, że chart włoski jest o wiele fajniejszym kandydatem na psa do towarzystwa, czy też psa rodzinnego, niż te duże charty. Średnia długość życia chartów włoskich to około 15 lat, więc są to psy żyjące długo. Przejdźmy do zachowania i charakteru. To są psy wymagające bardzo dużo naszego czasu i naszej uwagi, uwagi ze strony opiekunów. Choć mówię to dosyć często, to jednak chart włoski należy do jednych z tych psów, które bardzo, bardzo źle znoszą samotność, brak naszej uwagi. On najchętniej cały dzień i całą noc byłby obok nas. Uwielbia być obok nas, uwielbia nam towarzyszyć, bardzo źle znosi samotność. I nawet nauczony tego znoszenia samotności chart włoski zbyt długo sam nie będzie zostawał. Do tego jest to prawdziwy pieszczoch, pies bardzo uczuciowy, bardzo chętny na pieszczoty, jeśli trzeba się o nie upominający. Trzeba oczywiście też pamiętać o dosyć delikatnej psychice i pamiętać o tym na przykład w wychowaniu w takim codziennym życiu, chociaż tutaj nie przesadzajmy. To, że ten pies ma delikatną psychikę, wcale nie oznacza, że musimy go traktować w jakiś wyjątkowy sposób. Traktujmy go normalnie, a taki normalnie traktowany chart włoski nie będzie miał problemów. Tutaj podobnie jest, jeśli chodzi o traktowanie delikatnie tego psa, żeby nie zrobić mu krzywdy. Trzeba się o niego troszczyć, trzeba uważać, ponieważ to pies nieduży, delikatny, ale jednak nie przesadzajmy. To nie jest pies z porcelany, on się nie roztucze. I o ile musimy uważać, żeby mu się nie stała krzywda, to musimy tak samo uważać przecież u innych, to musimy przecież uważać tak samo w przypadku innych niedużych psów. Jeśli chodzi o bycie psem rodzinnym, jak najbardziej chart włoski się tutaj odnajdzie. On uwielbia, kiedy obok niego jest więcej opiekunów, którzy zapewniają mu rozrywkę, którzy się z nim bawią, którzy po prostu obok niego są. Oczywiście trzeba pamiętać, że kontakty z tymi najmłodszymi członkami rodziny wymagają dużej delikatności, żeby temu psu się nic nie stało, więc jeśli już, to raczej z tymi starszymi pociechami, ale jednak chart włoski uwielbia być psem rodzinnym. Każdy dodatkowy opiekun, który go pogłaska, przytuli, pobawi się z nim i będzie obok tego psa, to oczywiście dodatkowy powód do radości. Są to też psy bardzo wesołe, zawsze chętne do zabawy, a jeśli chodzi o potrzebę ruchu, to jest ona duża, kiedy te psy są młode. Kiedy już staną się dorosłe, kiedy mają te 3-4 lata, troszkę się uspokajają, ale jednak nadal musimy zapewnić im dosyć dużo ruchu, tylko pamiętając, że to nie jest pies będący maratończykiem. To pies raczej, który lubi intensywny, szybki ruch i musimy mu zapewnić ten ruch w bezpiecznych warunkach. Najlepiej na ogrodzonym jakimś terenie, ponieważ te psy nie zatraciły tego charciego instynktu pogoni. I kiedy chart włoski pogoni za czymś, to niestety niekiedy może zapomnieć, że może pod coś wpaść, czy coś sobie zrobić. Tu od razu wspomnę, żeby nie zapomnieć o instynkcie łowieckim, ponieważ ten pies niekiedy sobie przypomina, że jednak fajnie by było pobiec za jakąś zwierzyną i niestety to również może być czymś, co sprawi nam albo jemu sporych problemów. Wychowanie jest proste, tutaj raczej nie ma problemów, potrzebujemy tylko dużo czasu, konsekwencji i dużej dozy delikatności. Jednak jest to pies łatwy w wychowaniu, jednak nigdy nie spodziewajmy się całkowitego, absolutnego posłuszeństwa. Jednak chart włoski to pies, który jest psem, który nadal jest chartem i trochę niezależności ma. Jednak jest ona rekompensowana przez to gigantyczne oddanie i przywiązanie do właściciela. To psy, które bardzo dobrze czują się i w domu, z ogrodem, i w mieszkaniu, tylko żeby obok siebie mieć opiekunów. Jeśli chodzi o socjalizację, to ona jest potrzebna. Może nie ze względu na kontakty z obcymi psami, ponieważ te kontakty z obcymi psami, z zwierzętami domowymi, to nie jest coś, co będzie raczej nam sprawiało problem, tylko chodzi o to, żeby wychować charta włoskiego, socjalizować go w ten sposób, żeby nie stał się psem strachliwym, lękliwym. I musimy o tym pamiętać, żeby zapoznawać go z tym całym otaczającym światem, żeby nie wyrósł z niego jakiś strachliwy pies. Są tu też psy mądre, chętne do nauki, ale szybko się nudzące. Pamiętajmy, że warto je zachęcać, motywować i żeby ta nauka to były takie raczej krótkie, szybkie lekcje, ponieważ kiedy ten pies się znudzi, no to oczywiście nie chce przyswajać tej wiedzy. Ale kiedy wiemy, jak go uczyć, to jest to Pies naprawdę szybko się uczący i chętnie. Do tego nie są to psy hałaśliwe, to nie są psy, które będą tym swoim głosem denerwować naszych sąsiadów i nas. Tutaj nie ma problemów. Ale przejdźmy może dalej. Pielęgnacja jest prosta, raczej ogranicza się do wyczesywania co jakiś czas, niezbyt często, oraz dbania o oczy, uszy, pazurki. Nic skomplikowanego, nic trudnego i czasochłonnego. Zdrowie. Są to psy długowieczne i zdrowe, ale niekiedy zdarzają się problemy, na przykład takie jak podatność na złamania, alergie, problemy z oczami, wypadanie rzepek. Chociaż to są przypadki raczej rzadkie. Są to też, ale trzeba pamiętać, że te psy źle znoszą wilgoć, deszcz, często niskie temperatury. Oczywiście nie oznacza to, żeby tego psa jakoś chronić, na przykład w czasie zimy, czy nawet ostatnio zauważyłem przy plus 11 stopniach Celsjusza na zewnątrz, przy słońcu i bez wiatru, kiedy nieduży piesek był ubrany w ten sposób, że na pewno syberyjskie mrozy by zniósł. Takie dbanie o psa to po prostu recepta na problemy. Chart włoski potrzebuje opieki przy tych niskich temperaturach, na przykład ubranka, ale mówimy tu o temperaturach niskich. Nie tak jak wspomniałem, ponad plus 10 bez wiatru słonecznie, a pies ubrany tak, jakbyśmy mieli wychodzić z nim przy minus 20 stopniach Celsjusza. No ale pamiętajmy, że taka przesada jest szkodliwa. Żywienie. Tutaj raczej nie ma problemów, chociaż zdarzają się charty włoskie dosyć wybredne, psy, które nie wszystko zjedzą. Wady i zalety. Zacznijmy tradycyjnie od wad. Po pierwsze, bardzo źle znoszą samotność. Są psami wrażliwymi oraz mają instynkt pogoni i instynkt łowiecki. Ten instynkt łowiecki może nie jest tak mocno zauważalny, ale na ten instynkt pogoni trzeba po prostu uważać. Jeśli chodzi o zalety, to jest to pies bardzo mocno wiążący się z opiekunami, oddany i bardzo lojalny, wesoły, przyjacielski i uczuciowy, co wielu osobom się podoba. Dobrze dogaduje się ze zwierzętami, jest doskonałym kandydatem na psa rodzinnego, chętnym uczniem. Nie są to psy hałaśliwe, wychowanie jest proste, tak samo jak pielęgnacja. Więc dla kogo jest chart włoski? Chart włoski jest dla wszystkich tych, którzy potrzebują psa oddanego, uwielbiającego opiekunów, ale też dla ludzi, którzy mają dla swoich psów bardzo dużo czasu, nie będą je zostawiać na dłuższy czas samotnie oraz pamiętają, że to nadal chart z pewną dozą niezależności, chociaż taką naprawdę niewyczuwalną, zbyt mocno się z nami wiąże.
ale też na przykład z instynktem pogoni. Więc pies, na którego trzeba troszkę uważać, ale rekompensuje to naprawdę wielkim oddaniem, jeśli chodzi o ludzi. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie, szczególnie na mój kanał Ciekawostki o zwierzętach. Link w opisie. Linki na pozostałe kanały również są w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.